我爱北京天安门，天安门上太阳升。
Hello!
Siemano.
Siemano!
Siemka.
Witają was retro negusy.
Ta, które grają w Quake'a 3 Arena.
To już hello? Tak jest.
Kurde,
O ile was tych niebieskich?
3 na 2. Ty, co to za unnamed player?
Ale jesteście cień.
No właśnie.
Zmieniamy serwer, kurde, zmieniamy
Ale on jest
Nie.
serwer.
Nie, on jest beznadziejny.
Ty, a Mikołaj ma 69 pingu.
<laughs> Zboczu.
Przypadek?
<laughs>
Skaju, to ty mnie zamordowałeś?
Ale serio.
Tak, zamordowałem. Jestem zły i niedobry.
Łobuzie. No właśnie poczułem to.
Ilu tu kurde ich łazi?
Siema.
Siema, siema, siema. Uuu, kill steal.
Uuu!
Ej, Hongkong mnie zabił.
I to od dupy strony.
<laughs> No, widzisz?
Hongkong mnie zabił, tak się nie robi.
To jest właśnie tak, dlatego, że grałeś, kurde, w Hongkonga.
Kurde, mówiłem, że dla mnie.
Ej, hej, hej, Lam Games jest tylko jeden.
<laughs>
A tu masz Szmaten Games TV.
Ja spierdzielam, nie strzelam się.
Biegnij, biegnij, ja cię tu kryję.
Ja tam, Sky chodzę z tobą.
To pokryłeś.
Ale ja nie... Ale my musimy najpierw flagę odzyskać, Pajdak, to weź tam mu Skaja ten...
Już nie żyje.
No
<laughs>
Zabierz flagę, zabierz mu flagę.
ty kurde, unnamed player to ma i nie umie tego obstawić.
Ale on nie ma flagi, on gdzieś ją położył.
No to
To nie ja, ja i
Ja idę.
zmień ją!
nawet nie zdążyłem dobrać.
Bo ja tu kampię.
Ja i nawet nie zdążyłem wziąć.
Ej, tu jest...
Unnamed flagę zajmował.
Ja ją mam. Kurde, won, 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 won. Za mną, tam, ta, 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 na, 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 aj, na, na.
Ah!
Kto mnie zabił?
Ej, zabierz flagę, zabierz flagę, zabierz flagę.
Zabrałem, zabrałem już.
Dobra, to ja idę szybko...
Sky.
Ja idę szybko odnieść.
Sky jesteś?
Kurde, kto strzela do mnie?
A, to ty, to.
Nie!
Uważaj za tobą, za tobą, za tobą.
No jaki koleś?
I to Unnamed jeszcze ją ma.
Nie, ja...
Dobra, Skaja nie ma. Dobra, idę po flagę, idę po flagę.
Nie wiem, ile ja tego nagram, ale chyba trochę naprawdę nie zdążyłem wystrzelić.
Pajdak!
Dobra, będę latał za Skyem, będę kille stylował.
Sio!
Oddawaj flagę, oddawaj flagę.
To wy nie możecie sobie ze mną poradzić?
No.
Nie!
No co za Mendoza, no?
Idź, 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 ja się tu kryję.
Ej, dobra, chroń mnie tam!
<laughs> Chciałem.
To pochronił.
Nie!
Yeah.
Ja przekleństwa będę pisał na czacie, na wszelki wypadek.
Uuu!
Kurna!
Dwóch na jednego. I ja zabieram wszystkie kile.
Bardzo rudego!
O, mam flag.
<laughs> Miałeś flagę.
No jak... Jaki Pajdak? To Pajdak?
Pajdak!
Tak, Pajdak.
<laughs> Co to za ścierwo tu lata?
Co za killer, no!
Dobra, zmieniamy serwer.
Nie, dobry jest.
Ty z jakiegoś powodu mam 90 FPS-ów.
Dobry jest.
Nie wiem, jak to mój komputer trzyma. Pewnie to będzie nawet na nagraniu, żeby było śmiesznie.
Nie wiem, może nie wiem.
Kurde, nie umiem. Zaraz zacznę grać w FPS-y, kurde, na padzie, którego nie...
Nie wiem. FPS-y na padzie?
Ja za Skyem chodzę, którego rzucę jak nie wiem co. No, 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 no.
<laughs>
Idź z lewej, ty, no.
Nie no, kurde, nabijasz combo normalnie ten. Nabijasz combo, moje combo nabijasz, zobacz, kurde, se na czat.
Dobra, ej, idź po flagę, idź po flagę, idź po flagę, idź po
Kto to mi zrobił dupę?
No, prawie doszedłem.
flagę. No ej no, Unnamed, nie?
Prawie.
Ha! Weź go skikuj.
To jest, kurde, Unnamed.
Unnamed to jest unnamed.
Ej, tu jest podwójny skok jakby, co nie?
No ja pierwszy raz gram w Quake'a, więc mi nie zawracajcie głowy.
Pajdak!
Ale i tak wygrywamy.
No dzięki komu?
No dzięki mnie.
Dwóch za jednym razem.
<laughs>
<laughs> Dwóch na trzech, a i tak wygrywają.
No z tym się trzeba urodzić.
Sky będę chodził za tobą. O, Railguna przetestuję. Mój frak, yeah.
Ej,
Lolololololo.
Ej, Sky i Bakerze, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Unnamed, Unnamed.
On po flagę idzie. Nie, już nie idzie.
Ale i oni idą.
Kurde, idzie, a nie idzie. No ale musieliście mnie zestrzelić
O ja!
Zabierz mu to.
zaraz tego gościa. I naprawdę mam mniej fragów niż on.
Dobra, ty idź po flagę, ja będę tu kampił.
Dobra, zmieniamy serwer.
Dobra,
Nie,
Dobry jest.
lecą, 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 wyleźli.
gramy, gramy. No.
Dobra, już posrałem.
A teraz Unnamed ma 69 pingu.
No.
Znowu Sky?
Dobra, idę za tobą.
Lolololololo. Jaki...
Jaki killer, no.
Bieraj, bieraj.
Jaki retro?
<laughs>
Unnamed! Chodź tu. No jaki kurna?
Nie, niech nie myślą, że ta flaga wróci.
A oczywiście, że wróci.
Patrzcie na czat.
Fokus Spider. <laughs>
<laughs> Mikołaj, chroń mnie! <laughs> Chroń mnie, biegnę, biegnę, biegnę!
<laughs> Fokus Pajdak. Gdzie jest Pajdak?
Pajdak, nie wiem.
Ej, Sky jest jakiś kurczę... Ja się chyba na niego uwziąłem, ja na nim tak sobie fragi nabijam.
No.
<laughs> Ej, Pajdak zostaje zabity przez Unnamed, nie?
Wiem.
Pajdak zabity przez Pajdak.
To poczekaj, ja tu sobie przykampię.
Ty, teraz będzie beka. Serio.
A nie, tu jest kurde ten... Anty-camper protection. Unnamed, dobra, już po nim. Który? <laughs>
Sky.
No, patrz.
Patrzcie znowu na teamy.
Aha, to Pajdak był. Uważaj za tobą!
<laughs> Mówi mi, gdy mnie już zabili.
No ja se stoję, kurczę, i se stoję i nie mogę się zrespić.
No.
Dobra, jestem. I nie zgadniecie, kim jestem.
Ale ktoś laguje.
No.
To. Słyszycie mnie w ogóle?
Tak.
No.
No to dobrze.
O, Sky.
Już mnie nie ma.
Naprawdę. Zobacz, kogo zabiłeś.
Dobra, lecim po flagę, lecim po flagę. No, Unnamed, no kurde, co za...
Dobry ten Unnamed jest, nie?
To była Unnamed jest spoko.
Ludzka menda.
Znowu!
Aż te kurde musiałem zmienić nick na twój Pajdak, bo kurde ty ja lamię gorzej niż ty. No co?
Ten Unnamed w ogóle nie skacze.
Zawsze, zawsze.
Nie kurde Sky, ja chodzę za tobą.
No kurde! Wywalczcie tego Unnameda. <laughs>
Mam pomysł. Start. <laughs> Trollololo.
<laughs>
Zdradziłeś nas.
Nie, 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 w tą stronę strzelałem. Odwróć się, Mikołaj.
Nie.
Odwróć się.
Dobra, Pajdak, broń mnie, broń mnie, broń mnie, broń mnie, broń mnie, broń mnie.
Tylko który Pajdak? Ja tu będę kap. Po co mnie strzelasz?
Ej, Sky, ty chyba masz pecha, co do mnie.
No, mam.
Patrzcie na listę graczy swoją drogą. Albo mam pomysł, wszyscy kontra Unnamed.
Ale ja gram sam, ten Unnamed to jest Unnamed.
Jest, wygraliśmy, Pajdak.
Tylko który Pajdak?
Yeah.
Oj.
Gdzie, widzicie te staty, widzicie?
Widzimy, widać kto tak naprawdę labił, no nie? <laughs>
<laughs> Ej, dobra.
Kliknij myszką.
A, dobra.
Gramy.
Kurde, powinienem przejąć sobie twój kanał.
Sky, w teamie jesteśmy.
No, widzę.
Ej, no jestem z tym lamusem Mateuszem.
<laughs> Naprawdę.
Dobra. Ej, Pajdak mnie zabił. Normalnie wszedł.
No naprawdę mamy po 69 pingu.
No znowu! <laughs>
A ja ci mówiłem, teraz już się żarty skończyły. To wszystko za te hejty na kanale.
Ja mówię.
O, żarty się skończyły.
Fuck.
A kto to mi tak biegnie? Kto to mi tak haca?
Zwierzęta z zielonego lasu.
Tak.
No.
Który tak znochawali?
Nie wiem, no, nie wiem. No nie wiem.
Nie! Wezmę coś innego użyję i będzie. <laughs> Dobra. Jedź, jedź.
Dobra, wbiłem.
Tu są potrójne skoki!
Potrójne? W końcu czy podwójne?
Ej.
<clears throat> Dobra, nie.
Przecież to ja mam flagę na plecach?
No masz, kładź ją.
Ej no, zabij go, bo ja mam flagę, ja mam flagę!
Toż kurde ten... To tylko musimy Pajdaka ubić.
A!
Zabij Pajdaka! <laughs> Pięknie!
Jak kurde, znajdź mi Pajdaka.
Na pewno jest w respie niebieski.
Bo jak on ma flagę i ja mam flagę, to nic się nie może wydarzyć.
A nie, to...
Dobra, jeden.
Patrzę na mój nick znowu. Ja kurde zmieniam nick jak rękawiczki.
Widzimy. No i cały czas mi wrzucasz. <laughs>
<laughs> Nie no.
Gdzie jest kurde? Gdzie jest Pajdak?
To jest czerwone.
No.
Tak.
No jest czerwone, bo musimy zabić tego Negusa.
Ja se siedzę na niebieskim.
O, tego właśnie z flagą.
<laughs> Dziękuję, dobra, punkt.
Fuck.
Co to tak robi ciągle? Palaj.
Naprawdę.
Zemsta jest słodka. Kto to tak ciągle robi?
No kurde!
To było jeszcze bardziej epickie.
Zemsta.
To teraz ja. Kurde, mówiłem przed wami.
Pajdak w ogóle nie skacze, nie robi uników, a zabija, nie?
A...
No patrz!
Serio sam mnie zabił. A ja myślałem, że kurde Mikołaj mnie zabił.
<laughs> Dobry jestem.
Pieprzona logika.
Ej, dobra, ścigaj Pajdaka, bo on ma flagę.
Gdzie jest Pajdak? A
Fajda.
No, przy swoim respie.
tam jest Pajdak.
No.
No. Chodź tu Pajdak. Pajdak. Pajda. Pajda.
<laughs>
Naprawdę.
Naprawdę. Nie, na niby.
Nie, ja stąd wychodzę. Nie mam, nie, kurde.
Jakiś Ksaero wbił. Ten bot.
Ksaeno, Ach.
Wywal go od razu.
No jak mam go wywalić, jak... Kurde, jak się nazywał ten serwer?
Ej, no nie róbcie se jaj!
Który to był ten serwer?
Co to tak?
Nie wiem tam jakiś tam był któryś.
Ja już zgubię...
No patrz, zabijam tego, a ten mnie tu.
Insta plus N.
No. Ej, ten Xaero jest za dobry, czy to ty byłeś?
To ja byłem.
A, to ty jesteś za dobry.
<laughs>
Dobra, wbiłem jeszcze raz. Kto jest w niebieskim teamie?
Ja.
Ja.
Kurde, serio wbiłem na nie ten serwer, gram z botami.
Nie kam tam, Sky.
Fajnie, pograj se. Co?
Nie kam.
Dziękuję. Ilu jest na serwerze? 4? A to są tylko 3. Dobra. Fajta.
Ej, ktoś ma flagę. No, god damn it.
No ktoś.
O, dobra, jestem z wami.
Dobra, jestem teraz w tym lepszym teamie na szczęście. No albo i nie.
W jakim lepszym teamie? Przecież ja tu rąbię.
Ej, ale ten Xero jest za dobry.
No. To jest Xero.
Nie, ja sobie muszę zmienić ten nick, bo nie można hejtować kurde gościa, który jest w mojej drużynie. Wejtować pajdaka.
Ty, faktycznie ten Xero jest za dobry.
<laughs> Kto to kurde jest?
Nie da się tego Xero wywalić całego?
Zero.
Xero.
A wiecie, że to jest bot? Wy przegrywacie z botem, ludzie.
To odezwał się.
<laughs> Bot. <laughs>
Jaki bot? 44 no siema, Xero.
Siema. <clears throat>
Dobra, Xero, idź do przodu tam. No nie do mnie, tylko tam do przodu. To jest bot.
Kto? Kto?
Xero!
Zero? Czy Xaero w końcu?
Xero.
Ej, bez kitu, jest tu potrójny skok, ale zajawka.
Ja poczwórny nawet.
Dzięki, -1 fraga.
Ej, czemu wy nie możecie nam flagi zabrać, co?
No bo stoicie we dwóch Xero.
Xero i ciągle kopiuje wam fragi.
No.
<laughs>
Nie mówiłem, że lamie, mówiłem, że lamie, mówiłem, że lamie, ale Pajdak, i Pajdak jest mądry i nie chce. O, lo, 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 dobra, mam, zobaczymy co.
Gdzie? <laughs>
No gdzieś tam szedł.
Ja se będę stał na spawnie, a co się będę wysilał? To jest taka gierka, więc co się będę wysilał.
Patrz, jak chciał to tutaj, kurczę, przykampić.
<laughs>
<laughs> Ten jak mnie wykrył.
Ja se kurde. Anti-camp protection.
No.
No co za...
Na... Nie, ja z wami nie gram.
Cheater. <laughs>
Jaki cheater.
Graj ta se. Graj ta se sami.
Nie dość, że hejt.
Dobra, to było koniec. To był let's play w ten. Z plajerowcami w Quake 3 Arena.
<laughs>
Ja jestem Matru i dziękuję, do widzenia. Koniec kurde nagrywania!
To był let's play, to by. <laughs>
Był.
To ma flagę.
Był, ale się zmył. <clears throat> I tak na końcu kurde wstęć ty krzycz fajna.
Pajdak.
Dobra. Co można jeszcze zagrać? Kurde, znowu się spociłem jak Mateusz.
Nic, gramy w Quake'a.
No nie, co ty chcesz grać innego, jak Quake jest najlepszy?
No właśnie.
No.
W czasie jak ja kurde nie umiem w nic grać.
Ja też nie umiem, ale jest zabawnie.
No.
Ja już, ty już lepiej grasz niż ja. To już ten bot lepiej gra niż ja.
No bo...
Gonić, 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 gonić go.
To już lepiej ja gram niż ja.
No ja pierdzielę, tuż przy...
Ścięło. Sky, nagrywasz to, czy nie? Czy nie?
Tak nagrywał.
Ja też to nagrywałem, ale już nie nagrywam.
Ktoś idzie po flagę.
Multiplayer. Kurde. Nie ogarniam, nie ogarniam, nie ogarniam.
No.
Fight! Wbiłem do was, czy nie?
What the fuck? Ksero do nas.
Tak, do was wbiłem. <clears throat> Jednak nagrywamy. I więc gramy. Olo!
Aj.
Wywalcie tego Xero.
Dwóch za jednym razem.
Zero to ja!
Ale tego Xaero, no.
A.
To jest.
Connection interrupted.
No ja też miałem.
Nie!
To wszyscy chyba mieli, to jest od serwera.
Przypomniałem sobie twój stary nick ten, Mikołaj.
Jaki? Jebacz Sidera.
Nie.
<laughs>
Teraz zobacz.
Na jebundum! <laughs> Aha, camp protection! Stop, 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 stop. No. Enemy ma flagę? Gdzie? Chodź.
Sero Xaero mnie zabił.
Chodź tu, chodź, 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 chodź.
Zaraz ścięło nagrywanie.
Będzie punkt.
Ha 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 ha.
<laughs> Nie macie szans, nygusy.
Oj!
F9, dobra. Chodź, czekajcie, zaraz wrócę, bo muszę zobaczyć, czy...
Motherfucker.
<laughs>
Teraz się zaczyna gra.
Zaraz wrócę, bo muszę zobaczyć, czy się nagrało normalnie, czy nie.
No ej!
Yeah!
Ja tak się nie bawię.
Yeah, motherfucker!
Sky, nie mają szans z nami.
A jak?
Różowa papryka.
No, mają szansę.
Sprawdzam.
<laughs>
Działało. Działało na szczęście, macie szczęście.
Dobra.
A ten bot jest jakiś dobry.
To nie bot mi się zdaje.
Kto, ja jestem botem?
Nie, ten bot bot.
Nie! Ty to jesteś multikonto.
Ta, on nawet w Quake'u ma dwa konta.
<laughs>
Serio nagrywało.
Sky, chroń mnie tam.
Dobra, jednego już mam.
No ja padłem.
To się już cię pochronił.
<laughs>
Ten Xero jest za dobry.
Jaki za dobry.
No kopiuję.
Cienki jest właśnie.
Ludzie, ja nagrywałem, ale sam siebie nie nagrywałem. Nie nagrywałem swojego dźwięku.
Mm.
Dobra, zaczynamy jeszcze raz, pogramy jeszcze z godzinkę i koniec. Gdzie jest kurde Audacity? Moja maseczka, gdzie jest kurde moja Audacity?
No ten na tych wrotkach tam zapieprza.
Fuck! <laughs> Ksero głupi, że go killłem.
No Ksero jest w ogóle nieśmiertelny jakiś.
Zero.
Który mi tak ładnie, a to ten, Mikołaj.
Ja!
Z powietrza.
A mnie nie ma nawet.
Z powietrza mnie wziął.
Z powietrza ci wziął, kurde.
<laughs> Z Bereźni.
No ty, jakiś wiatropylny. <laughs>
<laughs>
<clears throat> No i co ja chciałem zrobić? Co ja chciałem zrobić? Co ja chciałem zrobić?
No który ma flagę?
No.
Dziękuję.
<clears throat>
Oj, patrz! Zagapiłem się.
No kurde ludzie, ja się wkurzyłem. Was nagrywało, ale mnie nie nagrywało.
Co za ksero?
Fuck you. Fuck you. Fuck you system.
Kurwa, doniesę, doniesę! Doniesę, doniesę tą flagę.
Doniesę, doniesę.
Doniesę, doniesę ją. Doniesę. Doniesłem?
Nie wiem.
A, ja jej w ogóle nie mam.
Przecież ty flagi nie miałeś.
<laughs> A ja cisnę, donoszę flagę.
Ja niosę flagę?
Nie, to będzie tytuł odcinka. Czy ja noszę flagę?
<laughs> Doniesę, doniesę.
Doniesę, doniesę.
<laughs> Dochodzę, nie mam flagi.
Kurde, ale ja się wkurzyłem, ja się wkurzyłem. Kurna, ludzie, pieprzone, gówno. Ja sam się nagrywam, ale ja się... Nie.
Panowie, mam waszą flagę znowu.
Nie na długo.
<clears throat> Panowie, mam swój ryj znowu. Sam się cisnę. I nie chcę PC killa.
Ja pier...
O, ktoś ma flagę.
Nie, wydaje ci się.
Właśnie.
Doniesę, doniesę.
Doniesę, doniesę.
Doniesę, doniesę, doniesę.
Doniesę.
Dobra,
Za
Doniesę, biegnę, biegnę.
jest.
tobą idzie.
Biegnę, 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 biegnę. Yeah!
Yeah.
Poczekajcie, aż ja Freesand Recordera zainstaluję, to wtedy będziemy grać. Dobra, dobra.
No co za ksero?
Ksero. Kseruję coś.
Ja masz, motherfucker.
OGG. O G O G G G O G G G
Co to jest jakiś mniszek Shaolin, ten ksero czy co?
Nie wiem, ale irytuje mnie.
O G G O G G.
Panowie, 5 do 3. Pajdak! <laughs>
Pajdak!
Boy dog?
Pajdak!
Wszyscy mnie zaczęli.
Nie pyskuj.
Łop.
Coś w stylu Mateusz nie włączysz Sky i ten. Nie nagrywasz, to nie.
Ja nagrywam.
No patrz, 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 gdzie tu?
Ja nie nagrywam.
On ma
Doniese! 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 Doniese!
<laughs> Goniecie!
Doniese! Chroj tam je, chroj tam je! Fuck you!
Pamiętajcie, F9, ten F9 i F2. Pamiętajcie, bo ja zapomnę.
Ale prawie doniosłem.
Fuck.
Doniesę, doniesę, doniesę.
Kto ma flagę?
CTF1. Ja zaczynam nagrywać.
Już nagrywasz trzeci raz.
Dobra, zaczynamy. Chyba będzie działać, bo już mam dźwięk. Mam nadzieję, że nagrywa się z tej kamerki, a nie z innej. Kuźwa. 9F3, Windows D.
Doniesę, doniesę.
Tak nagrywało się.
Jaką obstawę mają?
Doniesę, doniesę.
Doniesie!
Doniesę. Kurde, ścina wszystko.
Yeah!
Yeah! Doniósł.
No to doniesłeś, teraz ja czekam se, bo kurde, ja mam...
<laughs>
Ale ja mam przewagę nad wami.
O lolololololo, jakim ja w tym?
Jaką? Jaką ty masz przewagę?
Kurde, nie
Chłopaku.
Mówiłem, że lamie, mówiłem, że lamie, mówiłem, że lamie.
Chronić mnie, a nie.
Doniesiesz.
Doniesę.
Doniesiesz, doniesiesz!
Doniesie.
Kurde, ty sam, Mikołaj, ty sam ich ciśniesz, a ze mną to...
A.
Yeah!
Dobra, testujemy BFG, bo nigdy nie grałem w... Lololo! O lololo!
Ale ten laguje.
O lololo! O lololo! O lololo! Gówno ci to dało.
Doniesę, doniesę.
Ja mam waszą flagę, Sky, wróć.
Kto doniesie?
Doniesę, doniesę.
Nie doniesiesz!
Nie doniesie.
Doniesę.
Nie doniesiesz, bo trzeba zabić Mikołaja.
Kurde!
Haha.
Ale ten laguje, koleś.
6 na 6.
Ty, ale tu są triple skoki?
Są i nawet fortli skoki.
Kwadra skoki.
Wow! <laughs>
Nie! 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 Kurde, woda mi się skończyła, nie mam czym się uspokoić, teraz się...
A. Ale jest remis.
Zaraz zacznę rzucać sprzętem, więc się przygotujcie.
Jesteśmy najebani. Seriously?
No!
Jest tu kto? No nie, won, won, won.
O Jezu! O Jezu!
Ja cię... Z czego ja cię biję?
Ha!
Nie doniesiesz. Kurwa, doniesiesz.
O.
Doniese, Doniese!
Jaki ty...
To nie... Co się...
A, remis. <laughs> Yeah, remis!
<laughs> Ej, dobra, inna mapka, inna mapka.
Slis?
Dobra, to my się żegnamy.
Inna mapka?
Na razie.
Cześć.
To cześć, jeszcze nagrywam.